Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nasze ogłoszenia parafialne. Dzisiaj obchodzimy Niedzielę Słowa Bożego, która jest zatytułowana Przyjmijcie Słowo Życia. Z tej okazji zaprosiliśmy do naszej parafii księdza doktora Janusza Wilka, który jest biblistą i na co dzień prowadzi dom rekolekcyjny w Kokoszycach. Po mszach świętych można zakupić propozycję, której redaktorem jest nasz homileta. To Biblia Impulsy. Jest to pomoc i w rozważaniu Słowa Bożego, i pogłębieniu wiedzy o Biblii. Można sobie potem po mszy świętej zobaczyć, jak to wygląda i kupić. Z tej okazji także proponujemy na każdy dzień tygodnia materiały do indywidualnej medytacji biblijnej. Są one dostępne i w formie drukowanej, i będą codziennie też wystawiane, a także są do pobrania z naszych stron parafialnych. Dzisiaj po mszy o 16 jest spotkanie w formie online dla bierzmowańców, a o 20 zapraszamy na medytację biblijną prowadzoną. Dziękujemy za ostatnią kolektę specjalną, wyniosła ona 7100 zł. Dzisiejsza kolekta przeznaczona jest na cele parafialne. Jutro święto Nawrócenia Świętego Pawła. Ten dzień zawsze kończy tydzień modlitw o jedność chrześcijan. O 19 będzie katecheza online o Eucharystii. Link do katechezy będzie na Facebooku parafialnym. Uwaga! Dodatkowe msze święte recytowane odprawiamy tylko do końca miesiąca stycznia, czyli jeszcze dzisiaj i za tydzień. Ostatnie msze święte kolędowe odprawimy w najbliższy piątek w intencji mieszkańców ulicy Sokołów, a w sobotę w intencji mieszkańców ulicy Generała Ziętka. Zapowiedzi na wakacje. Organizujemy wakacje z Bogiem i owieczką Zosią, które będą w Jarosławcu nad morzem od 26 czerwca do 3 lipca. Zapraszamy dzieci w wieku szkolnym, szczegóły będą niebawem. Zapraszamy także na pieszą pielgrzymkę na Jasną Górę w dniach 4 do 9 sierpień. I zapraszamy na parafialny rejs żeglarski Ojciec z dzieckiem na Mazurach w terminie 10-17 lipiec. Więcej informacji jest już na stronie parafialnej, a także będzie wydrukowane w biuletynie za tydzień. Przypomnienia. Możemy oglądać msze święte w transmisjach online na naszym nowym kanale YouTube. Można na ten kanał wchodzić ze strony parafialnej, klikając na kamerkę. Jak klikniemy tam, gdzie pisze wideo, tam spotkamy na tym kanale homilie i ogłoszenia parafialne.
Przypominamy też, że prosimy, żeby do Komunii Świętej podchodzić do prezbiterium odpowiednio wcześniej, tak aby czekać na Pana Jezusa, a nie odwrotnie. I na koniec dziękujemy paniom oraz panom, którzy troszczą się o Kościół przez jego sprzątanie, przez sprzątanie kaplicy, adoracji. Bóg zapłać za tę posługę.